Nazywam się Katarzyna Muzyka-Jacheć i jestem współautorką ABC Empatii, bo wszyscy jesteśmy tacy sami. Empatia jest dla mnie przede wszystkim zrozumieniem czyichś uczuć, czyichś potrzeb, stylu życia, wyglądu. Jest to swego rodzaju akceptacja, otwarcie się na inność, otwarcie się na to, że ktoś może wyglądać, czuć się, zachowywać się inaczej niż my. Napisanie książki przez trzy osoby jest to oczywiście wyzwanie, ale myślę, że dzięki temu, że my między sobą mamy takie dobre relacje z Wiktorem i z Żanetą, to sprawiało nam to przede wszystkim dużo frajdy. Spotykaliśmy się wiele razy, dyskutowaliśmy o tym, jacy to mogliby być bohaterowie, jakie mogliby mieć przygody, jak mogliby wyglądać. Te cztery rozdziały, za które ja jestem odpowiedzialna, są dla mnie ważne, ponieważ miałam doświadczenia z dziećmi z tymi schorzeniami, kiedy pracowałam w szkole, ale też moje własne dzieci też miały różne przygody zdrowotne. Myślę, że bardzo ważne jest pokazywanie dzieciom tego, jak powinny wyglądać relacje między dziećmi zdrowymi a dziećmi z różnymi niepełnosprawnościami i schorzeniami. ABC Empatii jest książką, którą na pewno warto czytać swojemu dziecku przed snem. Ta książka przekazuje naprawdę pozytywne i wartościowe treści. Myślę, że dzieci mogą wynieść z niej naprawdę bardzo dużo. Mogą zobaczyć, jak te relacje między różnymi dziećmi mogą wyglądać. Myślę, że też będzie to korzystne dla rodziców, którzy też pewnie wymagają tego, aby pokazać im, jak rozmawiać o tym z dziećmi.